Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, jestem w Gogolinie. Fajnie tutaj nawet jest. Mam nadzieję, że mnie tutaj widzicie. I postanowiłem sobie, że zrobię sobie taki mały test i będę pytał przypadkowych przechodniów, czy znają tego oto piłkarza, a jest to oczywiście Robert Lewandowski. I będę zasłaniał imię i nazwisko, zobaczymy, czy ludzie w ogóle kojarzą, co to za piłkarz. Sam jestem ciekawy. Przepraszam, mam takie pytanie, czy zna pan może tego piłkarza? W reprezentacji Polski gra. Kapitanem jest. Nie wie pan? Robert Lewandowski, zna pan?
O.
Zna pan? Dobry piłkarz? Dobry, dobrze. Dziękuję i pozdrawiam. Miłego dnia. Przepraszam bardzo. Czy zna pani może tego piłkarza?
Nie.
Nie zna pani?
Ach, no tak, no Lewandowski.
W reprezentacji Polski gra. Lewandowski.
No.
O, brawo, dziękuję bardzo. Przepraszam pana, mam takie pytanie, czy zna pan może tego piłkarza?
No i co niby?
Nie no, czy pan w ogóle wie, jak się nazywa?
No czemu?
Proszę?
No czemu miałbym go nie znać?
A zna pan?
<laughs>
A kto to jest?
Lewandowski.
Lewandowski, o, bardzo fajnie, dziękuję, pozdrawiam. Dzień dobry, przepraszam, mam takie pytanie, czy zna pani może tego piłkarza?
Nie, nie interesuję się sportem.
Nie zna pani? Ojej, a w reprezentacji Polski gra. Nie zna pani?
Ja mam inne problemy.
Pani ma inne problemy. Dzień dobry, przepraszam, mam pytanie. Czy zna pan może tego piłkarza?
Nie.
Nie zna pan? W reprezentacji Polski gra.
Nie.
Kapitan.
Znaczy to jest tym. Czemu to nie? Nie, sport mnie interesuje. To jest tak.
To jest Robert Lewandowski.
Ha?
Robert Lewandowski, zna pan?
No, ale tak.
O, dziękuję, pozdrawiam.
Zawsze <laughs> się zapomnę ludzi nazwiska.
Dzień dobry. Przepraszam, mam takie pytanie. Czy zna pan może tego piłkarza? W reprezentacji Polski gra.
To ja się na tym nie interesuję. Ja się
A Roberta Lewandowskiego pan zna?
sportem się nie interesuję.
O. Dzień dobry, przepraszam. Yy, mam pytanie, czy zna pani może tego piłkarza?
Nie, nie.
Nie? A w reprezentacji Polski gra. To wie pani, kto to jest? Chyba nie wie.
Musiałam się
Przepraszam, mam do was pytanie. Wiecie może, co to jest za piłkarz?
Robert Lewandowski.
Lewandowski? Dobra, dzięki.
Tak.
A, przepraszam Was, mam takie pytanie do Was. Wiecie może, co to jest za piłkarz?
Tak, Robert Lewandowski.
Tak.
Ty będziesz wiedział, nie?
Robert Lewandowski.
Tak?
Nawet ja wiedziałam.
Fajnie. Dzięki. Przepraszam pana, mam takie pytanie do pana. Czy wie pan może, co to jest za piłkarz?
Mm. Ja wiem, który to jest.
A kto to jest? Wie pan, jak się nazywa?
A ja jest Peter. A to jest Ronaldo.
Nie, to nie jest Ronaldo. To jest Robert Lewandowski. On gra w reprezentacji Polski.
Ganz genau, kapitan drużyny.
Kapitan drużyny. Lewandowski, nie Ronaldo.
No.
No dziękuję, pozdrawiam.
Ale jest bardzo dobry piłkarz.
Ale kto? Lewandowski?
Lewandowski
A Ronaldo?
też dobry piłkarz.
Też dobry piłkarz?
No.
A Messi, Leo Messi. Zna pan Messiego?
Nie.
Nie zna pan Messiego.
Mm.
O, a który lepszy, Lewandowski czy Ronaldo?
Powiem tak szczerze, bo na mecze niekiedy patrzę, Lewandowski jest lepszy chyba.
Lewandowski lepszy?
Ja.
No pewnie, że tak.
Ganz genau. A mogę coś powiedzieć? A Kapusta gdzie się stracił?
Oczywiście. Gdzie się stracił? A nie wiem, gdzie się stracił.
Hmm?
A, a czemu pan uważa, że się stracił?
Taki dobry piłkarz. No bo poszedł do innej drużyny.
No niestety, no tak czasami bywa.
Hmm.
A dobrze zrobił Lewandowski, że poszedł do Bayernu? Czy może lepiej, żeby grał, nie wiem, w Realu Madryt na przykład?
Nie mam pojęcia, ale najlepszy piłkarz w Polsce.
Lewandowski. No i ja się zgadzam z panem. Dziękuję.
A mogę coś powiedzieć teraz?
No może pan.
Najlepiej bramkarz w Polsce, który był?
Był, czy który jest?
Był kiedyś.
Kiedyś? No nie wiem, a pan jak uważa?
No, ja mam sześćdziesiąt lat. Zaraz panu powiem, który był. Tomaszewski.
Tomaszewski. A teraz? Boruc, Szczęsny czy Fabiański?
Ja. Bardzo dobry
Boruc?
Borys.
<clears throat> Boruc lepszy, nie?
Ja, ganz genau.
Okej.
Po niemiecku powiem, bo ja jest Niemiec urodzenia.
Okej.
No.
Dobrze, dziękuję, uciekam.
O, o.
Pozdrawiam. No i jak widzicie, niektórzy rozpoznali na tej karcie Lewandowskiego, niektórzy nie, niektórzy myśleli, że to jest Cristiano Ronaldo. No ale cóż, tak to czasami bywa. Jeżeli chcecie więcej filmików z takiej serii na moim kanale, no to oczywiście piszcie w komentarzu i zostawcie łapeczkę w górę, a ja Was pozdrawiam z Gogolina. Pa, pa!